Witam serdecznie, Remigiusz Pyrek, Praktycznie Informatyce. Dzisiaj temat certyfikaty S S L i czy zaoszczędzisz sto dwadzieścia złotych, czy nie rocznie. Decyzja będzie należała do Ciebie, natomiast ja postaram się w jak najprostszy sposób rozebrać temat szyfrowania tych połączeń. Od razu mówię, że nie jestem fachowcem w tej dziedzinie, to znaczy, że nie implementuję tych rozwiązań, czyli nie piszę jakichś dodatkowych sterowników, które uwzględniają szyfrowanie, nie znam się na tym aż tak, natomiast samą ideę szyfrowania znam i właśnie postaram się Tobie ją przełożyć. W wyniku czego nie masz być fachowcem, <laughs> informatykiem, tylko masz albo zaoszczędzić sto dwadzieścia złotych rocznie, albo też no, kupić ten certyfikat, bo stwierdzisz po tym, co ja Tobie za chwilę pokażę, że on jest jednak Tobie potrzebny. Jeśli jestem jakimś autorytetem dla Ciebie, no to wtedy uznasz, że okej, ten koleś mówił, że jest mi to potrzebne, więc wtedy to kupujesz. Jak ten koleś powiedział, że jest Ci to niepotrzebne, po prostu masz sto dwadzieścia złotych więcej na zainwestowanie, czy cokolwiek tam z tym zrobisz. Idę do schematu, jak zwykle pokazuję Tobie na początek, co to jest serwer, co to jest klient, bo tutaj trzeba tak sobie od tego zacząć. W świecie internetowym mamy, mamy takie pojęcia jak klient, serwer. Klientem jesteś ty, czyli internauta, który wchodzi na jakąś stronę, no a serwer, jak sama nazwa z angielskiego mówi, czymś służy i w tym momencie serwuje tobie stronę internetową. Pokażę tobie za chwilę na przykładzie no, standardowego wejścia na stronę internetową, co się dzieje, kiedy połączenie nie jest szyfrowane. Sytuacja klient, sytuacja serwer. Serwer to jest jakaś firma informatyczna, za chwilę pokażę przykład jednej z takich firm. I klient, czyli ty z przeglądarką internetową, jesteś klientem dla tego serwera. Wchodzę na stronę w w w kropka kaizen kropka edu kropka p l, okazuje się, że tam nie ma kłódeczki, jest taki, taki napis brak ochrony, co mniej więcej oznacza tyle, że dane od tego serwera tutaj poprzez twój router do twojego komputera biegną jawnym tekstem. Może nie aż tak jawnym, jak ja tutaj to, to narysowałem, bo zaraz się ortodoksyjni informatycy doczepią, że tam jeszcze lecą nagłówki i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, że tak, ale ci ortodoksyjni informatycy powinni wiedzieć, że w momencie, kiedy podłączę taki program Wireshark i będę nasłuchiwał tego, co się dzieje tu w internecie, no to mniej więcej jestem w stanie w bardzo krótkim czasie, w bardzo szybki, w szybki sposób dotrzeć do informacji, które wędrują pomiędzy komputerem a serwerem.
I teraz jedną z takich firm informatycznych, które świadczą usługi dwadzieścia cztery godziny na dobę, no jest taka firma jak home kropka p l. home kropka p l, jeden z dostawców usług, e, takich właśnie internetowych w naszym kraju. Klikam zakładkę hosting i tu mam hosting W W W, czyli hosting Twojej strony W W W. Tak można to odczytać. Mamy tu informację siedemdziesiąt trzy sześćdziesiąt osiem brutto na rok. Tutaj mamy różne pakiety, w zależności od tego, czy masz dużą stronę, małą stronę, czy wiele stron swoich klientów, bazy danych i tak dalej, i tak dalej. Taka opłata roczna za utrzymanie strony internetowej Ciebie czeka, czyli sześćset trzydzieści dziewięć złotych, ponieważ to jest cena promocyjna dla nowych klientów, to jest cena za rok. No i teraz, jak masz sklep, powiedzmy, na mieście, płacisz czynsz, no to ten czynsz pewnie jest tysiąc pięćset złotych na miesiąc. Tutaj, żeby trzymać swoją stronę internetową, może to być sześćset trzydzieści dziewięć złotych i sześćdziesiąt groszy brutto na rok, czyli, e, tam po pięćdziesiąt złotych i trochę więcej na miesiąc. Musisz się liczyć z kosztami utrzymania własnej strony internetowej. I to na tym schemacie to jest ta właśnie firma informatyczna, która świadczy takie usługi. No i też strona Kaizen, na którą teraz tutaj Tobie pokażę, jest właśnie na takim serwerze, czyli ja siedzę w biurze, klikam teraz wydarzenia, no i z serwera home kropka p l do mojej przeglądarki dociera treść, tak? I teraz ta treść, jak już pokazywałem, leci jawnym tekstem do mojej przeglądarki. I teraz co ja udostępniam w internecie? Po pierwsze mój adres I P, z którego tutaj z biura wychodzę na świat, no i udostępniam to zdarzenie. Zdarzenie, czyli klikam, no i proszę serwer, aby odpowiedział na moje zdarzenie, czyli dał mi podstronę karate do całego, do całej strony głównej, jaką jest kaizen kropka edu kropka p l. Klikam kata, no i mam tutaj podstronę, która do mnie przybiegła, czy tam przyleciała łączami, no i mam podstronę, czyli udostępniam adres I P oraz moje żądanie, no i trochę więcej tam informacji, jak przeglądarka, z jakiej przyszedłem i tak dalej, ale takie techniczne, mm, rzeczy, natomiast nie ma tu nigdzie mojego imienia, nazwiska, żadnego numeru telefonu, więc w zasadzie nie ma tutaj żadnych danych poufnych, które musiałbym się obawiać, że będę udostępniał, y, gdzieś tam przez łącza internetowe. I tak działa, według tego schematu, który przed chwilą pokazywałem, tak działa ten internet. Czyli mam stanowisko komputerowe, klikam, y, jakąś podstronę, idzie zapytanie, że klient z adresu I P zażądał takiej strony, ona wraca, tu temat routerów, czy ona może wrócić, czy nie, już tłumaczyłem wcześniej. Natomiast wraca do nas tutaj i wyświetlana jest w oknie przeglądarki. Czyli mamy teoretycznie pierwszą sytuację, można powiedzieć trochę niepokojącą, bo mamy w pasku adresu w przeglądarce informację brak ochrony. No i teraz pytanie, chronić, nie chronić? Tylko pytanie co? Ponieważ No, nazwa przeglądarki plus system operacyjny, że ja pracuję na Macintoshu, to akurat nie wiem, czy to jest jakaś dana osobowa, którą no, warto się nad tym koncentrować i ją chronić. I ja na przykład dla strony Kaizen Edu no, oszczędzam sto dwadzieścia złotych netto co rok, ponieważ nie ma tam żadnego formularza, ja tylko informuję moich adeptów, że mamy trening i kiedy oni otrzymują taką informację, przeczytają sobie ją na stronie internetowej, no to tyle. Po prostu nie wypełniają żadnego formularza, nic mi nie udostępniają, przychodzą na trening i sprawa załatwiona. Więc ta brak ochrony to jest tylko taka informacja de facto, brak certyfikatu, który szyfruje połączenie. Nic na razie się nie dzieje, natomiast tobie się taka lampka zapala w głowie, ok, nie ma ochrony, to super, może tak być, natomiast nie wypełniam na tej stronie żadnego formularza. Nie podaję żadnych swoich danych. Poza tymi kliknięciami, które tam są, że wchodzę na podstrony, otwieram jakieś tam zdjęcia w galerii, to jest jeszcze ok. Natomiast formularz z danymi, no w tej wersji nie przechodzi. Idę dalej, rozbudowuję mój schemat, pokazuję Tobie, jak, po, jak działa połączenie szyfrowane. Sytuacja druga. Mamy tutaj ten sam podmiot, czyli firma powiedzmy home kropka p l. Jeden użytkownik wchodzi na stronę Kaizen, a drugi użytkownik wchodzi na naszą stronę firmową, Serwis Tak. No i w tym momencie jego zapytanie z przeglądarki idzie do serwera. Tam następuje wielostopniowa komunikacja pomiędzy serwerem a przeglądarką, negocjują sobie pewne rzeczy. Tu odsyłam do dokumentacji implementacji tego, tego protokołu szyfrowania. Natomiast w skrócie wygląda to tak, że serwer negocjuje z przeglądarką pewien klucz, klucz publiczny, którym, którym będą sobie szyfrować dane i serwer będzie w stanie rozszyfrować te dane, które trafią, czyli kiedy ty wypełnisz tu jakiś formularz na stronie, wyślesz go do serwera, to serwer, przechowując w bezpiecznym miejscu taki klucz prywatny, będzie w stanie rozkodować to, co do niego przyszło, odczytać i zapisać w odpowiednie miejsce. Tak to działa, że na serwerze, którym, którym jest twoja strona, na serwerze kupujesz taki certyfikat. Ten certyfikat to jest nic innego jak ten klucz prywatny podłączony i uwaga, są trzy przypadki. W moim przypadku, czyli w przypadku firmy ServiceTag, jest to klucz weryfikujący domenę. Tak? Czyli weryfikujemy domenę, czyli są takie, za chwilę do tego dojdziemy, są urzędy, które sprawdzają, czy domena ServiceTag jest domeną zaufaną, czy jest jakiś podmiot, który ją zarejestrował i czy ten podmiot działa na naszym polskim rynku, czy w ogóle na rynku światowym. Są tak specjalne takie organizacje, które mają za zadanie sprawdzać i poświadczać, że tak, ta, ta, ta domena jest bezpieczna i tak dalej, i tak dalej. I następuje szyfrowanie. W dużym skrócie to chcesz, to doczytaj, jak działa ten, ten zestaw tutaj algorytmów szyfrujących. W każdym razie tak to się odbywa.
Wejdę teraz na stronę ServiceTag i pokażę Tobie, dlaczego na stronie ServiceTag jest certyfikat, a dlaczego na stronie Kaizen go nie ma. Strona firmy ServiceTag, sklepy internetowe, tu jak sobie przeczytasz, to się dowiesz, że wdrażamy sklepy za sto złotych. No i teraz jesteś zainteresowany po przeczytaniu tego wszystkiego, klikasz w zamawiam wdrożenie, no i co się pokazuje? Formu-, formularz rejestracyjny, no i tu już podaję imię, nazwisko, telefon, e-mail, to wszystko to są Twoje dane osobowe, tak? Według ustawy o ochronie danych osobowych te wszystkie dane są danymi osobowymi Twoimi. No i teraz, gdyby tej kłódki tutaj nie było, to oznaczałoby, że te dane, które tu wpiszesz, jawnym tekstem polecą do serwera. No ale jak widać, kłódka jest, wszystko tutaj działa. Klikam i wyskakuje informacja, że Safari, czyli przeglądarka w przypadku komputerów Macintosh, używa szyfrowanego połączenia. Wszystko jest super. Jest to, certyfikat jest ważny, firma ServiceTag wydany przez, przez i tutaj mamy certyfikat S S L przez Cen-, Certum, to jest taka polska, polski urząd, który sprawdza i weryfikuje te podmioty. Wszystko tutaj działa zgodnie ze sztuką. Jeśli jest formularz, nie ma kłódki, nie wypełniasz tego formularza, ponieważ Twoje dane będą jawnym tekstem przesyłane do serwera. Tak w dużym skrócie działa internet, mechanizm szyfrowania tych stron, tak pomiędzy serwerem a Twoją przeglądarką. No i teraz należałoby jeszcze tylko odpowiedzieć, kto może być wystawcą takich certyfikatów, ponieważ chciałbym ostatecznie dotrzeć do takiego momentu, kiedy nie, że masz stronę internetową otwartą, która ma informację brak ochrony, to jest pierwszy przypadek, gdzie może tak być, ponieważ tak jak wspomniałem, nie ma formularza, wszystko jest ok. Firma ServiceTag ma jakiś certyfikat, no tylko kto go poświadczył, tak? No i teraz do, docieramy do ostatniego elementu tego mojego schematu, gdzie pokażę Tobie, jakie są trzy rodzaje weryfikacji tych, tych podmiotów, tych certyfikatów, wystawiania tych certyfikatów. No i tu, jeśli już stwierdzisz, że jest Ci potrzebny taki certyfikat, no to teraz pytanie, czy potrzebujesz, można powiedzieć, poziom pierwszy, drugi czy trzeci. To będzie też zależało od charakterystyki Twojego biznesu. Natomiast ja Tobie pokazuję, że chcę Tobie pokazać, jak działa ten mechanizm, a Ty sobie sam podejmij decyzję, że jeśli już potrzebujesz, to, to który. No i też pokażę Tobie sytuację, w którym rzeczywiście przeglądarka wyświetla, że połączenie jest niebezpieczne i dlaczego ono jest niebezpieczne. Bo nie zawsze też jest niebezpieczne, ale warto zachować ostrożność. Nieco powiększony już, rozbudowany ten schemat, czyli jak widzisz, zabezpieczenie Twojego połączenia pomiędzy komputerem a serwerem wymaga działania jeszcze podmiotu zwanego Urząd Certyfikacji. On ma taki skrót C A.
I teraz co, co robi ten urząd? W pierwszej kolejności, analizując domenę ServiceTag, możliwości wystawienia sobie certyfikatu jest kilka. Raz możesz sobie wystawić go sam, ale wtedy nie będziesz urzędem zaufanym i wtedy jak ktoś wejdzie na Twoją stronę internetową, będzie, że wystawił ten certyfikat sobie sam Remigiusz Pyrek, no to pytanie, kim jest Remigiusz Pyrek. Natomiast najpierw przejdźmy ścieżkę tutaj taką oficjalną, czyli my jako firma ServiceTag zakupiliśmy w firmie home kropka p l, czyli gdzie, już pokazuję, nasz dostawca usług internetowych, zakładka S S L, certyfikat. No i tutaj masz certyfikat Home Start za dwadzieścia cztery sześćdziesiąt. Tu musisz od razu czytać kwotę sto czterdzieści siedem złotych, ponieważ to jest cena tylko na pierwszy rok, sto czterdzieści siedem złotych. Czyli my jako firma ServiceTag wybieramy tutaj ten pakiet, kupujemy certyfikat i to jest certyfikat na jedną domenę. Rocznie jedna domena, zabezpieczenie jednej domeny kosztuje Ciebie sto czterdzieści siedem złotych. Czyli my jako firma ServiceTag kupujemy w firmie informatycznej certyfikat. Firma informatyczna wysyła prośbę o wygenerowanie certyfikatu do takiego urzędu. Urząd wtedy sprawdza, kto jest, kto jest tutaj, kim jest ta firma ServiceTag, no i weryfikuje to na poziomie firmy Home kropka p l, że za nas firma Home kropka p l poświadcza, że tak, to jest podmiot, ma u nas usługi, płaci faktury, dane są zarejestrowani w bazie tam podmiotów działających i tak dalej, i tak dalej. Wówczas ten urząd certyfikacji wystawia certyfikat, podłącza go tutaj firma Home kropka p l do serwera, czy to jest ten klucz prywatny, on jest tu podłączony i służy do szyfrowania połączenia na domenie, tak, czyli to jest, tutaj jest taki poziom D V, taki skrót ma Domain Validation, czyli weryfikacja domeny. Nastąpiło, kto jest właścicielem domeny, taka weryfikacja. No i w tym momencie mamy dane szyfrowane. Teraz sama firma Home kropka p l jako firma informatyczna świadczy wiele usług, w tym poczta, hosting i też szyfrują no, połączenia na swoich subdomenach. Natomiast tu, z racji tej, że ten podmiot jest trochę większy niż nasza firma, no, dochodzi do takiego poziomu drugiego, czyli weryfikujemy organizację, czyli Home kropka p l, kim jest, że to jest firma ze Szczecina, no tam dokumenty założycielskie też, dane pewnie z K R S-u, tutaj wpisy z sądu są sprawdzane, czy ta firma istnieje. No i ten certyfikat od razu ma trochę większe znaczenie. Ta kłódka w pasku adresu w niektórych przeglądarkach w tym momencie może już być taka zielona.
W każdym razie jest to taki trochę, trochę więcej informacji na temat podmiotu, kto jest właścicielem tego, tego certyfikatu. Można już wtedy z takiego certyfikatu odczytać. Analizując sytuację, jeszcze raz ServiceTag. Tu nigdzie nie będzie informacji, że właścicielem jest firma ServiceTag, tylko za nas pod, poświadczył home kropka p l, tak? Organizacja, która za nas poświadczyła ten najprostszy certyfikat, to jest firma home kropka p l, czyli pośrednio oni za nas poświadczyli. Natomiast już w certyfikacie, który używa firma home kropka p l, już będzie, że to jest, to jest wydany przez Certum, ale tu już mamy informację o organizacji, że oni są ze Szczecina, na ulicy Zbożowej i tak dalej, i tak dalej. Tak? Czyli trochę więcej informacji. No i to jest tutaj opisane, że to jest certyfikat O V, czyli duża firma i duży sklep, można powiedzieć, już powinien być weryfikowany w ten sposób. Tak? Czyli taki Allegro, powiedzmy, to też, powiedzmy, potraktujmy tu ich jako sklep, no to, no to na pewno taki certyfikat. Tak? No i ostatni premium jako extended to są banki, korporacje, instytucje publiczne, takie urzędy nasze, urzędy miasta i tak dalej, to powinny mieć taki certyfikat rozszerzony. I co to, co to tutaj zmienia? No przede wszystkim szyfrowanie będzie, jak widzisz, takie, takie samo, natomiast gwarancja, gdyby coś się stało z tym połączeniem, ktoś by rozszyfrował to połączenie, doszłoby do kradzieży jakichś tam pieniędzy czy danych, no to wtedy te, mamy tutaj gwarancję finansową. Za ten certyfikat opłata jest tysiąc dwieście trzydzieści złotych rocznie. No i tak jak tu na moim schemacie jest bank internetowy, gdzie są instrumenty finansowe, jakieś obligacje, akcje, no, y, obce waluty i tak dalej. Tu w-, tu wchodzi y, w skład no, ta rozszerzona weryfikacja dla tego podmiotu, czyli tu już, tu już trzeba rzeczywiście sprawdzić więcej rzeczy i to też wiąże się z czasem. Tak? Tutaj home kropka p l wypisuje, że to jest jedna godzina, zwykle trwa to minutę lub dwie. Tutaj mamy dwadzieścia cztery godziny, nie wiem ile to w rzeczywistości tutaj trwa. No i tu mamy od jeden do siedmiu dni, czyli tutaj więcej dokumentów trzeba dostarczyć. No i teraz gwarancja finansowa wystawcy, czyli kogo? Tutaj wystawcą jest Urząd Certyfikacji, w tym przypadku jest, ta firma, jest to firma Certum, która w Polsce no, jest takim podmiotem zaufanym. No i teraz uwaga, nie tylko w Polsce, ponieważ gdyby ktoś wszedł z zagranicy i, i wchodziłby na stronę serwis, tak, no to sprawdzany jest ten certyfikat, że wystawiła go Urząd Certyfikacji, który też musiał pewnie być weryfikowany. No i tak, powiedzmy, w Stanach Zjednoczonych ktoś dostaje informację, że to łącze będzie szyfrowane za pomocą klucza, który wystawił ten C A. No a ten C A jest rzeczywiście zaufany, bo opłaca nam składkę członkowską, cały czas jest jako firma i tak dalej, i tak dalej. Więc wszystko tutaj zgodnie ze sztuką działa.
Czyli już teraz wiesz, że mogą być strony szyfrowane, nieszyfrowane. Te nieszyfrowane, jeśli nie mają formularzy, mogą sobie takowe być. Oczywiście firma Google tutaj informuje nas, że jeśli chcesz być wyżej oceniany w wynikach wyszukiwania, to zastosuj certyfikat. My wspieramy takich ludzi, którzy mają ten certyfikat, co jest z mojego doświadczenia, nie ma to większego wpływu, ponieważ tutaj liczy się treść i do tego też będziemy, też do tego nawiążę w następnych filmach, ponieważ zajmujemy się tworzeniem treści dla podmiotów, które, które funkcjonują w internecie. No i nie wszystkie te podmioty mają certyfikat, a są wysoko w wynikach wyszukiwania. Także nie zawsze się ta, to sprawdza i dlatego chciałbym, żebyś miał wiedzę szyfrować, nie szyfrować, ale żeby ona, decyzja o szyfrowaniu nastąpiła w sposób przemyślany. Ale wracając do, do sedna sprawy. Mamy stronę szyfrowaną i nieszyfrowaną. Ta nieszyfrowana z tym napisem brak ochrony nie oznacza, że ona jest niebezpieczna. Mamy stronę szyfrowaną z kłódeczką. Wtedy, jeśli nie ma żadnych alertów, to znaczy, że ten certyfikat wystawił jakiś ten podmiot C A, który jest zaufany. No i docieramy do takiego miejsca pomiędzy, tak? Bo mamy stronę szyfrowaną, czyli ten, ten, ta kłódeczka w pasku adresu jest, natomiast masz informację od przeglądarki, że ten certyfikat został wystawiony i teraz nie wiadomo przez kogo, tak? Wystawcą mogła być osoba prywatna. I teraz, kiedy takie, takie sytuacje są, można powiedzieć, wytłumaczalne? Kiedy my jako sztab programistów chcemy oddać do użytku internautów aplikację, która no, będzie zbierała jakieś dane, no ale ta aplikacja jest w fazie tworzenia, no to nie będziemy kupowali certyfikatu za sześćset złotych tylko dlatego, żeby przetestować, jak działa aplikacja za pomocą szyfrowanego łącza, tylko są, są narzędzia, oczywiście, że są dostępne narzędzia dla takich programistów, gdzie możemy sobie sami wygenerować ten certyfikat, ten klucz prywatny. Generujemy sami go sobie, podłączamy do serwera, na przykład na subdomenie typu aplikacja testowa kropka serwistak kropka p l, podłączamy sobie taki certyfikat, no i my sobie korzystamy jako programiści z tej aplikacji, no i dajemy Tobie link, żebyś przetestował dla nas jako podmiot zewnętrzny taką aplikację. No i Twoja przeglądarka, kiedy pierwszy raz wchodzisz na naszą stronę, wyświetla Tobie przerażający komunikat, że to połączenie może być niebezpieczne, ponieważ certyfikat nie wystawił żaden urząd, który jest urzędem zaufanym, czyli ta firma C A, ten urząd certyfikacji, o którym Tobie powiedziałem. No i w tym momencie Ty podejmujesz decyzję, ok, ale zostałem poproszony przez firmę deweloperską jako beta tester do sprawdzania aplikacji. No okej, akceptuję ryzyko, czyli wchodzę na tą stronę mimo to. No i jeszcze możesz zadzwonić do naszej firmy, jeszcze się dowiedzieć, czy aby na pewno ta aplikacja testowa kropka serwis tak kropka p l to jest ta aplikacja, na którą miałeś wejść. My tobie potwierdzamy tak. No i, no i tak, korzystasz z certyfikatu, który wystawiliśmy sobie sami, ale jednocześnie dostarczasz nam informacji, ponieważ podpisaliśmy umowę jako beta testerzy. No i, i oczywiście możesz, możesz się nie zgodzić na taką umowę, możesz nie podawać swoich danych, natomiast no powiedzmy, że my się znamy, testujemy aplikację, wszystko działa, certyfikat jest wystawiony przez nas, ty o tym wiesz, akceptujesz to ryzyko, no i tyle. I zaczyna się tutaj proces testowania naszej aplikacji. I to jest moment, który jest, można powiedzieć, usprawiedliwiony, wytłumaczony. Natomiast oczywiście, że są osoby, które mają inne trochę zamiary niż powiedzmy nasze, deweloperskie. No i masz informację, że wchodzisz, zupełna pomyłka w, w adresie, wpisujesz nie M jak Marta, mBank, tylko N jak Natalia, bank. Pomyliłeś się z jedną literką, no ale nagle wchodzisz, a tam strona do złudzenia przypomina tę, w której trzymasz pieniądze, czyli ten mBank. No i certyfikat jest, no ale przeglądarka tobie wyświetla przerażający komunikat, że tutaj wystawcą tego certyfikatu, który szyfruje połączenie, jest osoba prywatna. No i w tym momencie jak najbardziej czerwone światło, no bo skoro chcesz się połączyć z bankiem, to sprawdzasz, czy dobry adres w banku wpisałeś, no i czy, czy jeśli tak, no to, to dzwonisz do swojego banku i mówisz, słuchajcie, jestem na waszej stronie i, i coś jest nie tak, mam alarmy, że, że połączenie nie jest szyfrowane. No i wtedy być może ktoś z pomocy technicznej gdzieś tam rzeczywiście coś przeoczył, może ważność certyfikatu wygasła i ktoś to, no nie wierzy, że w takich instytucjach ktoś by to przeoczył, ale powiedzmy, że zakładamy, że dziękujemy panu za zgłoszenie i oczywiście podejmujemy reakcję i bach, i naprawiamy temat. No albo jesteś na stronie mBank, no i ktoś próbuje wyłudzić od ciebie dane. I to jest ten moment, w którym ty musisz podjąć decyzję, bo tak jak powiedziałem, nie zawsze te strony są niebezpieczne. Nie są wtedy, kiedy my się umówiliśmy, że będziesz testował naszą aplikację i my tobie mówimy, że ten certyfikat jest wystawiony przez nas. I taka sytuacja ma miejsce w większości przypadków, kiedy masz na przykład jakiś serwer plików u siebie w domu i wchodzisz przez przeglądarkę nim zarządzać, będziesz miał informację, że ta strona jest niebezpieczna. No ale no ty wiesz, że wpisałeś w pasku adresu adres I P swojego serwera, który stoi przy tobie, no więc co tu ma być niebezpiecznego? No, ty komunikujesz się ze swoim serwerkiem, w którym no, Producent, czyli tam załóżmy firma Synology, sama wygenerowała certyfikat, aby, aby szyfrować połączenie pomiędzy tobą a twoją przeglądarką. No, no jak nie zaakceptujesz tego połączenia, to nigdy nie skonfigurujesz tego, tego urządzenia. I tyle. A jak zaakceptujesz, no to je skonfigurujesz. Możesz przełączyć się na port osiemdziesiąty i wtedy to urządzenie będziesz, będziesz konfigurował no, po porcie takim jawnym, no ale jeśli jest to korporacja, jakaś duża firma, no to ktoś w firmie, bo, bo nigdy nie wiesz, może nasłuchiwać, jakie pakiety tam śmigają w internecie, w twojej sieci wewnętrznej, no i, no i powiedzmy hasło, które sobie ustanowisz do takiego serwera plików, no będzie już jawnym hasłem. No więc świadomie akceptujesz ryzyko. To jest serwer Synology, ja wchodzę na niego, konfiguruję i tyle. Natomiast co do banku, no tutaj taka sytuacja nie może być miejsca. Po prostu masz bank, łącze musi być szyfrowane, certyfikat musi być potwierdzony, to są pieniądze, to są twoje dane osobowe i tutaj musisz na to zwrócić uwagę. Więc można powiedzieć trzy rodzaje, trzy jakby stany stron, stron internetowych. Tak jak tu Kaizen może być nieszyfrowana, nie zbieramy żadnych danych. Serwis tak, zbieramy dane, mamy najprostszą wersję certyfikatu, który szyfruje połączenie, jest ok. No i ten stan pośredni, no i tutaj lampka się zapala już na pewno. Trzy, aby na pewno ten certyfikat, no czy coś jest z nim nie tak, czy może ktoś coś przeoczył, na pewno drążysz temat, czy wchodzisz na taką stronę. Tak? Ostatnio wchodziłem na taką stronę urzędową, więc pierwsza rzecz, w moim przypadku dzwonię i do tego działu informatycznego i mówię, że coś jest nie tak z certyfikatem. Padła odpowiedź, tak, tak, wiemy, wiemy, proszę kliknąć, zaakceptować. To było <laughs> zapisywanie się na, na szkolenia. No, słabe trochę, jak, jak taka organizacja, która podlega nawet pod pewne ustawy tutaj, nie szyfruje tych połączeń, jednocześnie poświadczają, że no, można powiedzieć, odczytać to, tak, jesteśmy papudrokami, nie wiem, nie stać nas na certyfikat, ale robimy wielkie szkolenia, jak zabezpieczyć twoje dane osobowe. No, jedno wyklucza drugie, ale <laughs> no, ta, takie sytuacje są, więc, więc no, ja zweryfikowałem to dzwoniąc tam, potwierdzono, że tak, tak, wiemy, że taki problem jest i, i tyle. Ok, dzięki wielkie, mam nadzieję, że ten materiał Tobie pomoże w czymś. Ja zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Jeśli się Tobie podobało, to łapka w górę. No i do zobaczenia następnym razem.